Dzień dobry Państwu. Ucieczka Marcina Romanowskiego na Węgry nigdy nie powinna mieć miejsca. Było wiele sposobów, możliwości, tak by uniemożliwić mu tę ucieczkę, ba zatrzymać go wcześniej, już w czasie, gdy szykował się właśnie do drogi. No ale niestety nie dowiózł tego prokurator Woźniak, szef zespołu śledczego numer 2 Prokuratury Krajowej. Też nie zareagował odpowiednio minister Siemoniak, choć podległe mu służby doskonale wiedziały, gdzie Romanowski może przebywać, zanim ruszył w drogę na Węgry. No ale to jest jakby pieśń przyszłości, kto za to będzie odpowiadać i w jakim zakresie. Tak czy siak Marcin Romanowski uciekł na Węgry, gdzie otrzymał, można powiedzieć, od ręki azyl polityczny. Ale jak Państwo wiecie, wystawiono za Marcinem Romanowskim europejski nakaz aresztowania, który zobowiązuje stronę węgierską formalnie do tego, by Marcina Romanowskiego zatrzymać i wydać Polsce. Ustanowiony azyl wobec Marcina, czy też dla Marcina Romanowskiego powoduje, że teraz tą sprawą mają się zająć węgierskie sądy. Co brzmi dosyć kuriozalnie, zważywszy na to, że i prokuratura węgierska, i węgierskie sądy są w przysłowiowej kieszeni Orbana. No może nie do końca w kieszeni, podaję jako pewną metaforę, bo robią to, co im się każe. Nie, że za to ktoś im płaci, no poza oczywiście państwem, które wypłaca im pensje, niemałe zapewne, ale rzecz w tym, że robią to, co im się każe, a jeżeli nie, to wylatują z pracy z byle powodu. Na Węgrzech nie ma państwa demokratycznego, jest dyktatura. To, że w ogóle Węgry jeszcze są w Unii Europejskiej, nie zostały chociażby wyproszone z niej, czy chociażby ze strefy Schengen, chociażby na kanwie pobytów Orbana w Moskwie, jego przyjaźni z Putinem, budzi zastanowienie, no ale ta taka bardzo demokratyczna Bruksela o poprawności politycznej każdemu zawsze daje szansę.
Krytykujmy z umiarem, usiądźmy do stołu, negocjujmy, rozmawiajmy, no i takie inne sprawy, które mogą dziwić. Ja może jestem w tych ocenach bardziej stanowczy czy radykalny, dochodzę do wniosku, że w momencie, kiedy mam do czynienia z łobuzem, czy złodziejem, czy z kłamcą, to do żadnego stołu nie siadam, nie zastanawiam się, czy jego zachowanie jest wynikiem trudnego dzieciństwa, mało mnie to interesuje. Jeżeli taki człowiek przynosi szkodę, czy mnie, czy moim najbliższym, czy społeczeństwu wokół mnie. To nie jest to osoba, z którą, czy grupa społeczna, z którą mógłbym cokolwiek negocjować. Tak jak u nas się mówi w Polsce, że z PiS-em nie ma współpracy, jest współudział. No ale proszę Państwa, jak wiecie, ta totalna kompromitacja związana z ucieczką Marcina Romanowskiego nie zmienia status quo, że jest podejrzewany o bycie członkiem zorganizowanej grupy przestępczej. Zarzuca mu się poważną defraudację ponad 100 milionów złotych. Teraz jeszcze pojawiły się dodatkowe zarzuty, o których rozkosznie pan prokurator krajowy Korneluk wspominał. Dodatkowe 7 zarzutów, które można na razie postawić w powietrzu. Bo Romanowskiego nie. Ale jak donosi moje źródło, Komisja Europejska na razie w sposób nieoficjalny, nieformalny daje Orbanowi 2 miesiące na to, by on Romanowskiego Polsce zwrócił. Nie zapominajmy, że Polska, prezydencja Polski w Unii Europejskiej to też jakby powrót Polski na europejskie, brukselskie salony. Donald Tusk ze swoimi przyjaciółmi w Komisji Europejskiej. Pamiętajmy, że pewne decyzje można podjąć szybciej, wolniej, później. To też zależy od woli człowieka. Wszędzie jest człowiek. No, nie wszędzie. Zdarzają się ludzie, dla których przepisy, taki zachowawczy legalizm są ważniejsze od faktycznego dobra człowieka, czy od stanu faktycznego. Nie reagują, choćby mogli, bo przepisy im zabraniają. Mnie przepisy też wiele zabraniają, ale w sytuacjach nadzwyczajnych człowiek staje na wysokości zadania. <clears throat> Albo zasłania się przepisami, że właśnie skończył pracę i nie może się czymś zająć, bo służbę zakończył o 17, a jest 17:03, w związku z tym nie może podjąć żadnych czynności. Takie urzędnicze myślenie to ma też później swoje konsekwencje, choć taki zawsze urzędnik zasłania się tym, że był już po pracy, po służbie, było po 17, więc nie można mu zarzucić niepełnienia obowiązków, ponieważ pełnienie obowiązków zakończył o 17. Prawda, że to jest troszeczkę bezczelne, no ale no zostawmy.
Donald Tusk, nie chcąc, aby Polska, bo to jest pewien blamaż dla Polski, aby Polska była postrzegana jako kraj, który sobie nie radzi z takimi przestępcami. W końcu Węgry też są członkiem Unii Europejskiej, a Orban, mówiąc kolokwialnie, olał tak Donalda Tuska, jak i żądanie polskiego sądu, aby wydać Romanowskiego. No, jednak musiał zareagować. Pamiętajcie Państwo, że może to brzydkie słowo jest układ, ale nazwijmy to bardziej dyplomatycznie relacje, które Donald Tusk posiada w Brukseli, gdzie jest ogólnie szanowany. Rzadko kiedy o coś prosi, ewentualnie sugeruje. Pamiętacie Państwo, jak ostatnio, jak był w Brukseli, jak był witany, jak jest traktowany. No i teraz Komisja Europejska wysyła jasny sygnał do Orbana: albo oddasz Romanowskiego, albo będziesz za niego płacić. Komisja Europejska w ramach chociażby naruszania praworządności przez Węgrów, a to nie jest pierwszy raz, bo już ostatnio dostali po uszach finansowo, może przeprowadzić kolejną akcję. Są przepisy, które no, za nieprzestrzeganie praworządności można Węgry ukarać finansowo. No i teraz pomyślcie sobie Państwo o takiej sytuacji, że kim jest Romanowski? Jest nikim. To jest drobny gangus, słup Ziobry, który służył mu za narzędzie do wyciągania pieniędzy ze Skarbu Państwa. Sam Romanowski ma być członkiem Opus Dei, numerariuszem, żyjącym samotnie, jedzącym korzonki i szarańcze, który nie posiada żadnego majątku, no ale jednak za coś w tym Budapeszcie żyje i to żyje na całkiem wysokim poziomie, póki co może na koszt gospodarzy, ale jak długo tak można. I teraz gospodarze nie tylko opłacają jego bytność w Budapeszcie, ale teraz jeszcze przyjdzie im zapłacić <laughs> za tegoż gościa. I proszę Państwa, to będzie problem dla Orbana, ale też problem dla niego w tym kontekście będzie musiał wyjaśnić swoim kumplom, dzięki którym może rządzić, kumplom z Fideszu, ze służb, ale również swoim wyborcom, dlaczego na przykład Węgry stracą kolejny miliard euro, bo nie chce Polsce wydać takiego gagatka. Nikogo istotnego. To nie jest tak, że to jest ktoś jakiś ważny, to jest zwykły gangster, który udaje polityka.
taki, jak wspomniałem, słup Ziobry, i za niego zapłacić, nie wiem, pół miliona euro, czy 500 milionów euro może, albo i miliard, to załóżmy, że komisja może ukarać Węgry, nie Orbana, Węgry, kolejnymi karami liczonymi właśnie w setkach milionów euro, a nie w tysiącach. Czyli taki Romanowski będzie kosztować Węgrów, mówię oczywiście przykładowo, na przykład miliard za praworządności, tak, niewywiązywanie się ze zobowiązań międzynarodowych, szczególnie unijnych, nierespektowanie unijnego prawa, w końcu jest europejski nakaz aresztowania. Tutaj jest jakby sprawa oczywista. Zasłaniają się jakimś azylem, tam sobie sądy mogą węgierskie decydować, co chcą, no ale wiadomo, że nad tym wszystkim panuje Komisja Europejska, Europejski Trybunał Praw Człowieka i Europejski Trybunał Sprawiedliwości. Tak czy siak komisja daje mu 2 miesiące, żeby się dobrze zastanowił, czy chce zapłacić za Romanowskiego grube pieniądze i zapłacą Węgry, a Węgrzy z kolei przyjdą, nawet ci, którzy wybierają Orbana, ba, żyją z Orbana, czy też dzięki jego władzy, tak jak w Polsce, nie wiem, z dobre 2 miliony ludzi żyło na bardzo wysokim poziomie dzięki pisowskim synekurom. Teraz im się wszystko obcięło, chociażby ostatni artykuł w Newsweeku o tym, że Michał nie je parmezanu, a Kasia nie je wołowiny już od dawna, bo jest drożyzna. To pani Karolina Rogaska, słynna skądinąd, to napisała. No cóż, skończyły się synekury w spółkach Skarbu Państwa. Ale przechodząc jakby, czy też wracając do meritum, Orban, Węgry będą musiały zapłacić za Romanowskiego. Pytanie, czy Orban się na to zdecyduje, żeby zapłacić potężne kary, które za naruszanie praworządności, które Węgry mogą zapłacić. Tego Orban nie obroni w rozmowie ze swoimi kumplami z Fideszu, którzy powiedzą mu: słuchaj, my oczywiście współdziałamy z Putinem, wszystko fajnie, jesteśmy w Unii, bo nam płacą, ty, no ale to mamy zapłacić za jakiegoś kolesia z PiSu, żeby jeszcze to był ktoś ważny? Weź wydaj go Polakom, nie wchodźmy w to, bo szkoda kasy. Tak to jeszcze wyciągniemy z Unii tam te parę set milionów euro, tudzież miliardów. No z KPO Węgrzy nic nie dostali. No właśnie poprzez nierespektowanie unijnych przepisów.
A teraz znowu dostaną po kieszeni, ale nie za ideę praworządności wedle definicji Bodnara, za ich niezależność, za wolność, za tamte inne pierdolety, które on opowiada, tylko za Romanowskiego teraz mieliby nie dostać pieniędzy, dostaną kary, które im się potrąci i zobaczą pieniądze jak świnia niebo. To Donald Tusk może zrobić. To byłby też dobry sygnał dla tych, którzy ewentualnie chcieliby się ubiegać o kolejny azyl na Węgrzech. Ten adres by im się nagle uciął. No, zostają Stany Zjednoczone Trumpa, gdzie Morawiecki z kolei szyje sobie gniazdko, że mógł się tam schronić, przenosi swoje aktywa. Wiecie o tym, że w takich sprawach nie należy ruszać rodziny, dzieci, no ale jeżeli ktoś, mówię tutaj bezosobowo, tak? Jeżeli ktoś wysyła swoje dzieci już do szkoły za granicę, tam kupuje nieruchomość, mieszkanie, no to chyba oznacza, że zamierza uciekać, prawda? Będąc pewnym, że nikt stamtąd go nie deportuje. Więc jakby kolejnym kierunkiem ucieczek, bo Węgry prawdopodobnie za chwilę już nie będą takim kierunkiem, właśnie ze względu na grożące Węgrom kary, i na które Orban się raczej nie zdecyduje, bo to nie jest kurka warta wyprawki, tu patriotyzmem on się nie wesprze, bo Węgrzy mówią, mówię, nie interesuje nas Romanowski. Tak, weź go, wyrzuć, zrób coś z nim, nie, bo tracimy za dużą kasę. Bo nie ma nic w zamian, no bo pisowcy przecież nie zapłacą Węgrom miliarda euro za to, żeby trzymać Romanowskiego. Kaczyński już się do Romanowskiego nie przyznaje. W zasadzie ostatnio powiedział, że on nigdy z Romanowskim nie rozmawiał. Też już się odcina. Także będzie dosyć wesoło. Także kierunek węgierski wydaje się być raczej już skończony. Zostają Stany Zjednoczone. To jest jeszcze znak zapytania, niezbyt duży, jak się zachowa Trump, ale zachowa się prawdopodobnie tak, że będą przyjmować pisowców. Oni widzą, że oni też upatrują w Trumpie tego, który ich będzie mógł uratować. Oczywiście można byłoby ich powstrzymywać przed ucieczkami, ale nie w tym składzie osobowym, jeżeli chodzi o resort sprawiedliwości i koordynatora do spraw służb specjalnych, już nawet nie wymieniam nazwisk, żeby się nie powtarzać. Kochani Państwo, widzimy się dzisiaj o 20:00. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam.